أتذكر كنا ماشيين من واو لتوريت، حصل موقف بتاع الحركة في الشارع، نزلونا من عربية ونزلنا تحت ورقدنا، وكان في إطلاق نار، شفت واحد متمرد واقع على الأرض، جيش ضربه أطلقوا له النيران، انتهى خالص، طلعوا من جيبه حبة فول وقروش ولازاريو.
Pamiętam, jak jechaliśmy z Łau do Torit. Na ulicy coś zaczęło się dziać. Wysadzono nas z samochodu, wysiedliśmy i położyliśmy się na ziemi. Była strzelanina, widziałem jednego z buntowników leżącego na ziemi. Wojsko go pobiło i zastrzeliło. Pamiętam, choć byłem wtedy jeszcze bardzo mały, że wyciągnęli mu z kieszeni ziarno bobu, trochę groszy i krzyżyk. Krzyżyk. Wszystko to do tej pory pamiętam.
فالكلام ده يعني أنا لسه بتذكره.
Sudan, jeden z największych krajów afrykańskich, doświadczył od chwili wyzwolenia się spod panowania Brytyjczyków w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku wielu dramatycznych chwil. Po uzyskaniu niepodległości nastały rządy proislamskie, co doprowadziło do wybuchu dwóch wojen domowych. Podłożem konfliktów była dominacja polityczna i ekonomiczna islamskiej północy nad nieislamskim, niearabskim południem. Pierwsza wojna zakończyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, a druga wybuchła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Trwająca dwadzieścia lat wojna i w konsekwencji katastrofa humanitarna kosztowała życie ponad dwóch milionów ludzi, a około czterech milionów uchodźców zostało zmuszonych do opuszczenia swych domów. W krótkim czasie na peryferiach Chartumu powstały duże obozy, w których uchodźcy znaleźli schronienie. Zamieszkują domy zrobione z kartonów, słomy i suchej trawy oraz z worków. Czasami całe rodziny gnieżdżą się w pomieszczeniach mających tylko sześć metrów kwadratowych. Żyjąc bez dostępu do bieżącej wody, w okropnych warunkach higienicznych, gdy brakuje wystarczająco żywności, nie ma pracy ani prywatności, naprawdę niewiele osób myśli o luksusie, jakim jest kształcenie dzieci. Dodatkowo większość z mieszkańców obozów nie zna klasycznego arabskiego, który jest językiem nauczania w szkołach publicznych w północnym Sudanie.
عيال بتاعتنا ما كان حكومة بيقبلوا، كان جو من مدارس من من جنوب جو هنا ما لقوا هناك، ما لقوا تعليم، وجو هنا ومشكلة المدرسة بقت عيال بتاع الأعمار بتاعهم كبار، ودايما أنا حيمشوا شارع، حكومة ما بيقدر يشتغلوا.
Rząd nie akceptował naszych dzieci. Nie przeniesiono szkół z południa i kiedy tu przybyliśmy, pojawił się problem nauczania. Ale kiedy władze kościelne otworzyły szkoły, okazało się to ratunkiem dla naszych dzieci.
ياو ربنا قال خل فتح المدارس بتاعهم وسمى اسمه إنه تنقص ما يمكن إنقاذ بتاعهم.
So the Archbishop at the time, moved by this situation, thought of opening some feeding centers, some kindergartens, and some primary schools.
Ta sytuacja bardzo poruszyła księdza arcybiskupa. Przedstawił więc pomysł zakładania jadłodajni, przedszkoli i szkół podstawowych. Na początek powstały szkoły dla dzieci od klasy pierwszej do trzeciej.
Initially began from primary one to primary three.
Dzięki temu można było zacząć uczyć dzieci i nie przebywały już one bezczynnie całymi dniami na ulicy.
People were able to center other than staying there the whole day doing nothing. The main focus was to help the children of these displaced people.
Jego celem była pomoc dzieciom uchodźców. Władze nie były zainteresowane pomaganiem dzieciom i dlatego nie otwierały szkół, ani nie troszczyły się o inne usługi dla uchodźców.
The government was not there to help these children. It was not opening schools. The church was practically at that time taking care of all the other needs.
Jedynie Kościół w tamtych czasach starał się zaspokoić ich potrzeby.
Kościół katolicki, organizując szkoły w ramach programu Save the Saveable, stał się jedyną instytucją kształcącą dzieci i młodych ludzi pochodzących z rodzin uchodźców.
The Save the Saveable program, uh, school program, started back in nineteen eighty-six.
Program szkolny o nazwie Save the Saveable został wdrożony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku.
It was started by His Eminence Cardinal Gabriel Zubeir Wako, who started it as a way of responding to the situation of many displaced people who were running from the south, from the east, from the northern part of Sudan, the northern part of the country, mainly Khartoum.
Jego pomysłodawcą był jego eminencja ksiądz kardynał Gabriel Zubier Wako. Program był odpowiedzią na sytuację, w jakiej znaleźli się przesiedleni ludzie, którzy uciekli na północ Sudanu z południowej i wschodniej części kraju. Wcześniej dzieci były pozbawione możliwości uczęszczania do szkół.
Their children were staying like that without school.
Dzięki finansowej pomocy organizacji charytatywnych, takich jak Pomoc Kościołowi w Potrzebie, miejscowy Kościół uzyskał środki niezbędne do prowadzenia szkół. Pierwsze powstały na terenach należących do Kościoła i zostały zbudowane przez samych uchodźców. To, że rodzice nie musieli płacić za kształcenie swych dzieci, było bardzo ważne.
كل التعليم اتلقيناه في مدارس وكان ما ما مدفوع الأجر يعني، بل بالعكس كنا بي كان متوفر عندنا الإفطار، الإفطار موجود، وحتى في نص البريك في كان اللبن، كراسات كان مجان أيضا، حتى الأقلام يعني ما كنا محتاجين في حاجة من مدارس المطرانية خالص، حتى اللبس كان بنلقاه، يعني المطرانية كان بمساعدة بالنسبة لنا.
Całe wykształcenie zdobyliśmy w szkołach archidiecezjalnych. Nie trzeba było płacić czesnego. Były śniadania, dostawaliśmy nawet na przerwie mleko. Zeszyty i długopisy także były za darmo. Niczego nam nie brakowało, nawet ubrania były rozdawane.
المدارس بتاع مطرانية في المنطقة اللي أنا قاعد فوقه يعني ده كان من يعني أحسن مدارس في في المنطقة ذاك، لأنه كان زمن ذاك في فيها في في الثمانينات لحد بداية التسعينات كان فيها أساتذة أحسن من المدارس الحكومية، لأنه زمان كان ناس يعني المسيحيين بيخافوا يمشوا يودوا عيالهم في المدارس بتاع بتاع حكومة لأنه فيها تربية إسلامية ما في تربية مسيحية.
Szkoły kościelne w rejonie, w którym mieszkaliśmy, miały najwyższy poziom, ponieważ w tym czasie, w latach osiemdziesiątych, nauczyciele pracujący w nich byli lepsi niż w szkołach rządowych. Ludzie bali się iść do szkół państwowych, ponieważ prowadzono w nich wychowanie muzułmańskie, nie chrześcijańskie.
الناس المسيحيين يعني بيقوم بيشيلوا في مدارس بتاع الكنيسة بتاع مطرانية لأنه بيكون فيها تعليم مسيحي فرق من بتاع مدارس حكومية، والتعليم في الكنيسة وإنجليزي هناك مدارس حكومية إنجليزي يعني ما بإنجليزي شديد زي مدارس بتاع بتاع مطرانية.
Dlatego też chrześcijanie posyłali dzieci do szkół diecezjalnych. W szkołach kościelnych odbywała się także nauka angielskiego, a w szkołach państwowych do angielskiego nie przykładano takiej wagi.
Save the Savable. It had been established to avoid uh, the students to be Muslim when they are in secondary.
Program Save the Savable został przygotowany, aby zapobiegać stawaniu się uczniów muzułmanami, gdy znajdą się w szkole średniej.
The program of Save the Savable, it has been uh, found to
Save the Savable opracowano, by uczniowie pozostali przy swej religii od przedszkola aż do czasów uniwersyteckich.
kindergarten up to university.
Jest to program, który realizuje nasza szkoła.
That is the, the program what we are, we are, we are working on.
Dwa razy dwa równa się. Profesorze, profesorze, profesorze. Tak? Równa się cztery. Równa się ile? Cztery. Równa się ile? Cztery. Równa się ile? Cztery. Równa się ile? Cztery. Równa się cztery.
In the past time, the situation was very bad during the war.
W czasie wojny sytuacja była tragiczna.
Uh, we have been hated.
Byliśmy znienawidzeni na tym terenie, ponieważ byliśmy chrześcijanami.
They used
Atakowano nas wszędzie, nawet w szkołach.
everywhere.
Mamy dzieci, które również są chrześcijanami i chodzą do publicznych szkół.
We have our children who are Christians. They are also in these government schools there. In the government school, they don't have teachers to teach them Christianity.
W szkołach publicznych nie ma jednak nauczycieli, którzy uczyliby ich o chrześcijaństwie.
We tried our best as
Jako młoda chrześcijańska wspólnota na tym terenie staramy się jak tylko potrafimy najlepiej dbać o chrześcijańskie wychowanie i wiarę naszych dzieci.
young community participate
Ale jest to bardzo trudne.
But that was very difficult.
Z powodu wysokiego poziomu i alternatywnego programu nauczania szkoły katolickie mają renomę zarówno wśród uczniów, jak i rodziców. Obawiając się dobrze wykształconych chrześcijan, władze zaczęły masowo zamykać katolickie szkoły.
They do not want these children to be educated, or for whatever reason they said it was they wanted to demarcate the areas.
Rząd nie chce, aby dzieci były kształcone. Mówią, że chcą większej demokracji w zakresie edukacji i dlatego chcą pozbawić nas ponad połowy szkół, które powstały w odpowiedzi na potrzeby kształcenia dzieci.
And so they would send tractors. More than half of our schools, which were founded to respond to this needs of the children, were uh, broken by the, the government.
Nasze szkoły zostały zakazane, ponieważ powiedziano, że nie wydano pozwolenia na otwieranie kościołów, a od początku wszystkie nasze szkoły były również wykorzystywane do praktyk religijnych.
It was practically forbidden because they said it was not, it was not allowed to open churches. And since all these schools literally were also used for worship, because Christians were coming there to pray on Sunday.
Chrześcijanie przychodzili do budynków szkolnych na niedzielną modlitwę, a także w inne dni, tak więc władze miały doskonały pretekst do zamknięcia szkół, ponieważ stwierdzono, że otworzyliśmy w nielegalny sposób kościoły.
On the other days they were used as schools. So the government got a pretext of trying to close down the schools. They said you have opened the churches illegally. And so that was the struggle all throughout the early nineties up to two thousand.
Od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku aż do dwutysięcznego roku pomiędzy rządem, który chciał zamknąć i zniszczyć te szkoły, a kościołem, który je na nowo otwierał, toczyła się batalia.
The government pulling down, destroying these uh, schools, and the church opening up again. It was a bitter time of persecution that the church went through.
Był to czas walki, gorzki czas prześladowania kościoła, ale kościół był konsekwentny, próbując zaspokoić potrzeby ludzi.
But the, the church was there, consistent, trying to respond to these needs so that our children would not have access to education, but rather than that they would study in the government schools where they, they would eventually end up to be Muslim.
Nasze dzieci nie miałyby bowiem możliwości kształcenia się lub też musiałyby kształcić się w szkołach państwowych, gdzie ostatecznie mogłyby stać się muzułmanami.
Młodzi chrześcijanie, którzy kończyli szkoły państwowe, podlegali indoktrynacji islamskiej i w ten sposób tracili swą chrześcijańską tożsamość.
ونحن قرينا في مدارس مطرانية بنفس المنهج، لكن العادات ورثناه والديانة محافظين عليه.
My uczyliśmy się w szkołach archidiecezjalnych według tego samego programu, co w szkołach rządowych.
عكس ديلك قروا في مدارس حكومية في أبناء الجنوب، قروا في مدارس حكومية ما كان بيحافظوا على على الدين الكاثوليكي، العقيدة بتاعنا والعادات والتقاليد بتاعنا من الدول المناطق المهمشة عامة السودان أو كانوا الجنوب مشوا الدين الإسلامي وتلقى ثقافتهم أو اللغة بتاعهم يتغير عن طريق الثقافة العربية متوفرة خالص.
Ale odziedziczyliśmy zwyczaje i zachowaliśmy naszą religię. W przeciwieństwie do tych, którzy uczyli się w szkołach rządowych. Chłopcy z południa, którzy uczyli się w szkołach państwowych, przeszli na islam. Pod wpływem dominującego otoczenia arabskiego zmieniła się ich kultura i język.
Wielkim problemem jest i bólem dla nas to, że nasze dzieci muszą iść do szkół państwowych i być poddane próbie islamizacji. Bez pomocy z zewnątrz szkoły nie dadzą rady. Tracimy po prostu młodzież, tracimy dzieci, tracimy rodziny.
Gdy arabsko-islamska junta wojskowa objęła władzę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, katolickie szkoły musiały obowiązkowo wprowadzić państwowy program nauczania i dlatego też coraz trudniej jest im utrzymać chrześcijański charakter.
Mamy wiele książek, które zostały sprowadzone z Anglii, Europy i Ameryki, ale kiedy nowy rząd doszedł do władzy, powiedziano nam, że wszyscy jesteśmy Sudańczykami, jesteśmy krajem arabskim i dlatego też musimy realizować arabskie programy nauczania.
I have another book which is called Spine. Uh, what is this called Spine? Is Sudan Practical Integrated National uh, English. We summarize it as uh, Spines. These books, they have changed it for the books which were being taught before.
Dlatego zmieniono podręczniki i ten podręcznik jest już sudański.
We have so many books which were being taught from uh, England and Europe and American and all these places.
Mówi się, że mamy przecież wielu wspaniałych mężczyzn i wiele kobiet, o których można mówić na lekcjach, jak na przykład o Jabir ibn Hayyanie, który pochodził z kraju arabskiego.
And when the government came and said that we are Sudanese and we are under uh, Arabic country, we have to follow the topic of the Arabs.
Nie ma w tym podręczniku wielu zagadnień dotyczących Europy, a tylko przekazuje nam on wiedzę o krajach arabskich.
So they changed and they made this book to be a Sudanese.
Mamy tutaj kolejny podręcznik do nauki języka angielskiego, który jest określany jako Spine.
We have here uh, great men and women. It's talking about Jabir ibn Hayyan from the Arabic countries.
Słowo to jest skrótem zwrotu sudański praktyczny ujednolicony narodowy język angielski.
We don't have plenty of things from Europe.
Nadano mu nazwę Spine.
Only they teach us about the Arab countries.
Podręcznik ten zastąpił książkę, z jakiej uczyliśmy dotychczas. On miał laboratorium. On powiedział, że chemiczne laboratorium powinno być zbudowane daleko od specjalnego miejsca, gdzie prowadził wiele eksperymentów.
We have to understand the question of uh, introducing Islam or Islamic or Quranic uh, quotation in the syllabus, in the education syllabus, like in mathematics, geography, in history, and, uh, and so forth.
Moglibyśmy zrozumieć wprowadzenie zagadnień dotyczących islamu lub cytatów z Koranu w programach nauczania i podstawie programowej takich przedmiotów jak matematyka, geografia, historia i innych.
This is not happening by chance.
Ale obecna sytuacja nie jest przypadkowa. Jest to celowe działanie rządu.
This is a strategy of the government.
Podpisanie w dwa tysiące piątym roku kompleksowego porozumienia pokojowego C P A przyniosło od dawna wyczekiwany pokój. Zezwolono na naukę religii w szkołach katolickich, jednakże katecheza, tak jak cały system nauczania, pozostaje pod kontrolą państwa.
To jest taka programowa islamizacja. Muszą się uczyć nawet w naszych szkołach do egzaminów całych cytatów długich z Koranu na pamięć, bo to jest na pewno w egzaminie. Z tym, że w naszych szkołach atmosfera jest chrześcijańska. Jest modlitwa, jest religia i mamy codziennie kilka słów podczas apelu, które przekazują wartości chrześcijańskie, wartości miłości, przebaczenia, wzajemnej pomocy, czego po prostu nie znajdą w tych szkołach muzułmańskich.
Dla mnie jako chrześcijanina nauczanie religii jest jak światło. W naszych szkołach chrześcijańskich uczę rzeczy prawdziwych. Nawet w szkole podstawowej program mówi o dżihadzie, ale próbuję przywoływać fragmenty Pisma Świętego mówiące o alternatywnej postawie. Jeśli wzrasta się w błędnym rozumieniu przynależności religijnej, to można pozostawać w błędzie w przyszłości. Moim obowiązkiem jako chrześcijanina jest uczenie dzieci zasad wiary chrześcijańskiej.
Prowadzenie przez Kościół szkół w obozach dla uchodźców paradoksalnie okazało się trudniejsze w czasach pokoju niż podczas wojny. Wraz z jej zakończeniem skończyła się także pomoc finansowa udzielana przez inne kraje.
كل ال- كل الأطراف بقت ترفع يدها من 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 المدارس تاعنا هنا.
Wszyscy zaczęli umywać ręce od naszych szkół tutaj, ponieważ wojna się skończyła i zapanował pokój.
الحرب وقف وفي سلام في ناس، لكن المتطلبات بتاع السلام ده ذاته ما كامل، في تقصير.
Ale potrzeby w czasie pokoju nie są zaspokajane. Panuje powszechny niedostatek. Nie wiem, jaki jest powód, że to się zmieniło do tego stopnia.
والمطرانية بالنسبة لي كان أو مدارس كاثوليكية كان بالنسبة لي زي أب مسؤول.
My, nauczyciele, kiedy widzimy, iż uczniowie są czegoś pozbawieni albo potrzebują czegoś, czego my dla nich nie możemy zrobić, to bardzo się czymś takim przejmujemy.
فحسي تلاميذ تحت إدارتنا يعني ما قاعد يلقوا الحاجات تعبانين في فكيف كيف يعني واحد يقدر يقعد وضميره بكون تعبان شوية فما أعرف هل كان الحرب كويس وسلام كعب ولا شنو يعني.
Jak to jest? Ja sam uczyłem się i wszystko dostałem. Nie można więc teraz tak siedzieć i mieć spokojne sumienie. Sam już nie wiem, czy w czasie wojny było lepiej, czy w czasie pokoju.
<laughs> <laughs>
Many of the donor agencies who were helping the church during all those years, difficult years, got an information, peace agreement has been signed.
Wiele z instytucji pomagających Kościołowi podczas tych wielu lat wojny, jakże trudnych lat, powiedziało, że pomagało nam z powodu wojny, jednak teraz, gdy podpisano porozumienie pokojowe i czas wojny się skończył, nie mogą nam dalej pomagać.
We were helping you because of the war. Now the war is over. So please, we, we cannot, we cannot help anymore. And so the resources began to, to shrink.
Dlatego nasze środki zaczęły się kurczyć. W związku z tym Kościół nie był już w stanie utrzymywać tylu instytucji i szkół z taką ilością dzieci.
It began to dwindle. And so it was impossible for the church to keep running so many institutions, so many schools at that scale with such big number.
حاليا في مشكلة بواجه التلاميذ وبواجه المعلمين نفسهم، لدرجة إنه في مدارس بتقفل حاليا.
Obecnie zamyka się niektóre szkoły. Sam jestem tego świadkiem. Między innymi szkoła w regionie Soba.
وأنا شاهد على من ضمن المدارس، مدرسة في مدرسة منطقة سوبا كان المفروض يكون في يعني المفروض المدرسة ده يكون مستمر، لأنه أنا شفت كمية بتاع السكان اللي بتاع المنطقة ده والتلاميذ بتاع المنطقة ده، ودي مدرسة اتقفل على يدنا يعني.
Trzeba było zachować tę szkołę, a nie likwidować. Bardzo dużo mieszkańców tego regionu i uczniów skończyło tę szkołę. Mówiłem władzom kościelnym, że powinna nadal funkcjonować.
فأنا كنت بطالب الرأي الرأي في وقت ذاك إنه لازم المدرسة يكون مستمر، لأنه في طلبة كتير هنا أكيد حيتشردوا، أكيد حيكونوا ما لاقين مدارس، وبما إنه في مساعدات بسيطة أو مدرسة في مكان وفي أقل الرسوم بتاعه من مدارس اللي بتاع حكومية، خليه يستمر.
Uczniowie na pewno nie będą mieli gdzie się teraz przenieść. Nie znajdą nigdzie innej szkoły.
Obecnie w Sudanie programem edukacyjnym Save the Saveable objętych jest dwieście szkół, w tym pięćdziesiąt cztery szkoły podstawowe i sto trzydzieści jeden przedszkoli. Pracuje w nich około tysiąc dwieście nauczycieli, z czego dwieście to nauczyciele religii. Jednak w związku z trudną sytuacją finansową Kościół musi ograniczyć i przeorganizować swoją działalność w obszarze edukacji.
We had to train the teachers to have qualified people to do the job.
Musimy kształcić nauczycieli, by mieć wykwalifikowaną kadrę do wykonywania tej pracy.
These were the practical reasons why we embarked on this restructuring program to respond to the strategic plan.
Jest to praktyczny powód wprowadzenia programu restrukturyzacyjnego. Ten strategiczny projekt obejmuje zmniejszenie ilości szkół i rozszerzenie szkolenia kadry nauczycielskiej.
The strategic plan meant reducing the school, the number of